Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii zdrapkowej. Niestety u mnie zła passa trwa. Może dzisiaj ją się uda przełamać, zobaczymy. Na dzisiejszy odcinek mam zdrapeczki za kwotę 26 zł. Są to 4 zdrapki po 5 i 2 razy szczęśliwe linie. Kocham zdrapki, ekstra pensja, taki 7-7, kasa w sejfie, no i te szczęśliwe linie. Linie zaczęłam już troszkę wcześniej drapać, ponieważ je się dosyć długo drapie, więc nie chciałam, żeby ten odcinek też za długo trwał. Więc sprawdźmy, co nam tutaj zostaje. Zostawiłam po 4 ostatnie symbole. Jak do tej pory nie mam nic jeszcze, żadnej linii ułożonej, więc sprawdzamy. Kolejny symbol to biedronka. Mamy raz biedronkę, drugi raz mamy pierwszą linię, więc może zła passa będzie dzisiaj przerwana. Kolejny symbol to złoto. Mamy złoto raz, mamy drugi raz. Kolejny symbol serce. Mamy jedno serce, drugie serce i ostatni symbol ananas. Dwa razy ananas wystąpił, więc sprawdźmy naszą wygraną. Są to 3 złote. Literki kontrolne DDD. Dobra, lecimy dalej. Tutaj również nie mam żadnej linii jeszcze ułożonej, więc sprawdzamy następne. Są to wisienki. Mamy raz wiśnie, drugie wiśnie i trzecie wiśnie. Dalej sakwa. Mamy sakwę tutaj. Więcej nie widzę. Następnie gruszka. Jest jedna, druga i ostatni symbol. Przydałby się banan. A mamy pika i pika nie widzę. Sprawdźmy literki. Jest to I, D, W, więc ta jest pusta. Przejdźmy do zdrapeczki Kocham zdrapki. Sprawdźmy nasze wygrywające. Jest to 24, 23, 6 i 9, a my mamy tak: 29, 2, 25, 8, już mnie trolują, 27, 21, 31, 22, znowu trolik, siódemeczka, kolejny troll, 18 nie mamy, 19 również, 14 też nie ma, 28 nie ma, czwóreczki nie ma i 30 też nie ma. Więc ta zdrapka pusta, RJ potwierdza. Kolejna ekstra pensja. Nasze liczby to 14, 21, 28, 25, a my mamy tak, 26 oczywiście, 15, tak, znowuż szósteczka, 18 nie mamy, dziewiąteczki nie mamy, 29, kolejny trolik, 30 nie ma, 31 nie mamy, ekstra pensja po raz pierwszy i 22, kolejny troll. Więc i ta zdrapka jest pusta. No, przestaje mi się to podobać. Lucky 7-7. Sprawdźmy bonus, jest słoneczko. Nasze liczby to 17, 12, 31 oraz 21. A my mamy tak, 16 już trolują, 33 nie mamy, 30 obok, 11 obok, 23 nie mamy, ósemeczka nie ma, 19 nie ma, 13 obok, 18 obok i ostatnia szóstka nie mamy, więc kolejna zdrapka okazała się pustą zdrapką. No, ostatnia kasa w sejfie. Sprawdźmy, czy znajdziemy chociaż jeden napis. Najlepiej 3, bo to już jest naprawdę strasznie, strasznie okropna passa. Gra trzecia, nie ma napisów. Gra czwarta również. Gra piąta pusto. Szósta gra pusto. Siódma gra pusto. Ósma gra pusto. No i ostatnia dziewiąta gra, chociaż jeden napis, też pusto. No więc właśnie, dalej zła passa niestety trwa.
Aj, trzeba to jakoś przełamać. Przerwę zrobić, nie wiem, zmienić kolekturę, zmienić taktykę. Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale ostatnie drapingi są bardzo, bardzo słabe. Także dzisiaj na odcinek wydane 26 zł, zwrócone 3 zł. Jedna drapka tylko. No trudno. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do kolejnych odcinków. Zachęcam do lajkowania, do komentowania, subskrypcji kanału. Może jakieś miłe słowo <laughs> na pocieszenie. Dzięki jeszcze raz. Do zobaczenia. Pozdrawiam. Hej, pa.